Szanowni Państwo, z tego miejsca wypada powiedzieć, że te cztery wspaniałe wystąpienia są wystąpieniami, które w pierwszej części odwoływały się do rozumu, do wiedzy, do tego, co zobiektywizowane. Te dwa następne budują pewną emocjonalność, budzą w nas bardzo określone uczucia. Wydaje się, że w tym momencie powinniśmy jako organizatorzy tego naszego dzisiejszego spotkania zaproponować przyjęcie oświadczenia. Treść oświadczenia została Państwu przekazana, ja pozwolę sobie odczytać. Oświadczenie Społecznego Komitetu Obchodów 150. Rocznicy Powstania Styczniowego. Przeżywając na nowo rocznicę Powstania Styczniowego, dokonania przedstawicieli obozu Czerwonych i Białych, kolejnych członków Rządu Narodowego, generałów i dyktatorów insurekcji z Romualdem Trauguttem na czele, powstańców i polskich kobiet, tak dzielnie wspierających niepodległościowy wysiłek ich mężów i braci, patrząc na patriotyczne dokonania stanu kapłańskiego, zakonów i duchowieństwa na czele z arcybiskupem Zygmuntem Szczęsnym Chylińskim, wysiłek dyplomatyczny Władysława Czartoryskiego i hotelu Lambert, a także naszych sojuszników z papieżem Piusem IX na czele, również z Francji czy Szwecji, możemy dziś lepiej rozpoznać nasze dzieje i nas samych, dziedziców tamtego zbrojnego i dyplomatycznego wysiłku Polaków. Rocznice narodowych zmagań o wolność uczą nas odpowiedzialności za ojczyznę. Umacniają naszą miłość do Polski. Nasz patriotyzm ma konkretne, przez historię ukształtowane oblicze. Jego ważnym składnikiem stało się doświadczenie pokoleń od Konfederacji Barskiej, przez Powstanie Kościuszkowskie, listopadowe, styczniowe, aż po Powstanie Warszawskie 1944 roku, walczących z kolejnymi najeźdźcami, zaborcami i okupantami. Patriotyzm polski wyrasta zatem z ducha insurekcji, z ducha niezgody na pogwałcenie marzeń o własnym państwie, o niepodległym. Powstanie styczniowe zostało poprzedzone wielką ofensywą patriotyzmu powszechnego, którą z czasem przedstawiciele obozu białych z Andrzejem Zamoyskim na czele nazwali rewolucją moralną. Po ciemnej nocy paskiewiczowskiej, trwającej ponad 20 lat, wydawało się, że naród został zdławiony, pozbawiony marzeń, czyli potrzeby wolności. Od końca lat 50. XIX wieku powoli wszystko się zmieniło. Marzenia wróciły. Msze święte w warszawskich kościołach i manifestacje odrodziły wspólnotę wiernych patriotów. Jak słusznie, choć z pozycji krytycznych, zaznaczył Stanisław Koźmian, to właśnie rewolucja moralna przygotowała grunt dla zbrojnego powstania.
Powstanie styczniowe wybuchło nagle, sprowokowane branką, a ogłaszał je manifest Rządu Narodowego, który odwołał się do wszystkich mieszkańców pierwszej Rzeczypospolitej, by powstali do walki o wspólne państwo i zrzucenie wspólnego jarzma. Ten apel stał się punktem odniesienia budowy po latach kolejnych projektów polityki polskiej, koncepcji federacyjnej Józefa Piłsudskiego, planu ładu europejskiego zwanego Międzymorzem, czy też w końcu planu politycznego realizowanego przez prezydenta Rzeczypospolitej świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Te plany, wyrastające z dziedzictwa insurekcji styczniowej, zakładały, iż bezpieczeństwo Polski leżącej między Niemcami i Rosją jest zależne od siły sojuszu politycznego narodów i państw zajmujących obszar środkowej i wschodniej Europy. Drugim marzeniem obozu Czerwonych, którego realizację podjął przedstawiciel białych dyktator Romuald Traugutt, było włączenie do powstania uwłaszczonych chłopów. I choć powstanie styczniowe miało nadal znamiona insurekcji szlacheckiej, ziemiańskiej i inteligenckiej, dało podstawę wielkiego programu budowy nowoczesnego narodu, obejmującego wszystkie warstwy i stany. Najwyższą formą samoorganizacji narodu pozostającego pod okupacją niemiecką oraz sowiecką było polskie państwo podziemne z lat 1939-1945, oparte na doświadczeniu i prawach państwa założonego w 1863 roku przez spiskowców. W następnym pokoleniu patriotyzm robotników polskich, ludzi Kościoła i opozycji demokratycznej kierował ludzkimi czynami, które wzniosły po raz kolejny gmach polskiej niezależności i wolności, dziesięciomilionowy ruch Solidarności. A zatem dziedzictwo powstania styczniowego to przede wszystkim suma postaw konkretnych ludzi, naszych bohaterów, do których kolejne pokolenia potrafiły się odnieść i je zaakceptować. Najdoskonalsi to święci, na których się wzorować wypada. Żołnierze Powstania Styczniowego, brat Albert Chmielowski, ojciec Rafał Kalinowski, ojciec Honorat Koźmiński i arcybiskup Zygmunt Szczęsny Feliński. Ich świętość rodziła się bądź dojrzewała na polu walki o wolną ojczyznę. Dziedzictwo Powstania Styczniowego uważamy nie tylko za fragment naszej dumnej historii, ale przede wszystkim za zobowiązanie wobec naszego i przyszłych pokoleń do zachowania wolnej i niepodległej Polski. Będziemy obchodzić jego rocznicę w miejscach znaczonych krwią, poświęceniem i pracą jego uczestników i spadkobierców, aby ich miłość ojczyzny pozostała wzorem i powinnością dla wszystkich Polaków. Warszawa, 26 stycznia 2013 roku.